Witam w kolejnym filmie. Y, Tutaj JacobIni oczywiście na kanale. To jest, no powiedzmy, film już nie nagrywany na zapas, tak, czyli wtorkowy, we wtorek to pewnie widzicie.
Mam skomplikowane... Do... No co? Byłem głodny.
Tutaj mamy promocję, bardzo ładnie.
Ale...
Nawet nie patrzę, co wypadnę, jak zwykle.
O, miła odmiana. I tak to się kończy.
Tak. Mhm. Obrońca, ocaleniec, bohater i jakieś takie rzeczy. I letnie talony.
Widziały gały, co brały, chyba. No, nie boję się. Srebro, nie?
O, złoto.
Z nieba pada złoto.
Schemat pułapek wypadło, tak? Aha, bo tu wybierz przedmiot, a to nie wyjdzie. To nie wyjdzie. Dobra. Takie oto rzeczy. Dobrze, przejdźmy dalej.
Klasyfikacja X, jak promienie X.
Mamy tutaj chyba schemat broni białej, rzadki.
Trochę to zaboli.
Z tego co pamiętam.
Adios. Żyć.
Nie, pułapki.
Co tu się wyprawia?
Tak. No więc bardzo dobrze, bardzo, no. Tak nie musimy ukrywać. Yy, możemy sprawdzić, jak tam nasze ekspedycje. Oczywiście. Okej. Drewienko, no macy, macy, maców trochę. Ech, znowu mi coś kontroler wariuje, czy co? Nie wiem. Miedziana ruda srebrna i P D ocaleńca. Tak. Mamy tutaj metal, surowy proszek minera-, mineralny, powrót. No takie dosyć słabe rzeczy. Dobrze. Tak to wygląda. Możemy wziąć tą ekspedycję i użyć tu tego oraz tego. Rozpoczynamy. Mhm. I co to by mi się przydało? Myślę, że zapas. Nie mogę. To przygotujemy sobie ekspedycję taką. Dobra.
I tutaj sobie uzupełniamy paliwo, tak? Uzupełniamy sobie paliwo do naszych syfonów. I robimy bluglut. Tak, robimy bluglut.
To już dwa.
Mm.
Zbierz je lub zaryzykuj napełnienie trzeciego.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Mm. A ty co sądzisz o tym? Spodoba
Uh-uh.
się?
E, co?
Mm.
Zanim zaczniemy eksperyment, czy ktoś ma lepszy pomysł na to, jak wysuszyć
Spodoba ci się odcineczek ten?
No.
loka? Ktokolwiek? Musi być lepszy niż komosa.
Tak.
I tyle. Mamy tu bardzo niskie standardy.
Wiesz, że ja miałem takiego kolegę, który ciągle pisał do mnie, hej, może coś nagramy kiedyś, nie?
Chcesz zamknąć ten rozdział i skupić się na ratowaniu ludzi?
I nic z nim nie nagrałem. Wiesz dlaczego?
Bo ciągle spamił.
Niech będzie komosa.
Nie.
Tym. No nie wiem czemu.
Bo chciał to zrobić tylko dla sławy.
A.
Trudny przypadek człowieka.
Hmm. Pewnie wiem, o kogo chodzi, ale...
Tak, wiesz? A nie!
Nie wiem, może?
No, nie, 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 nie. To to już jest prywatny kolega, ale tamten to...
Aha, dobra.
To już w ogóle nie chcę się o nim gadać. Hmm. No, także yy, tak to wygląda. Syfon A to yy, my go cały czas bronimy, czy co?
O ten.
Tak.
Tak. Ej.
A to który to jest zbiornik już?
Pytanie. Bro... No teraz będzie ostatni w tym syfonie.
Mhm. No spoko.
Więc aktywować czy niszczyć?
Mm, wiesz co, niszcz.
Dobra. Tu.
Mhm. A miałeś pytanie jakieś?
Tu czasy.
Sprawdźmy, czy znajdziemy kolejny.
Miałeś jakie py- jakieś pytanie, mordo?
No. E, nie? Ej, pytanie.
A to który to jest zbiornik już?
Nie miałem?
Nie?
Albo przynajmniej nie pamiętam.
Nie, to dobrze. O, <laughs> no spoko. Ej, te wykrzykniki to co to ja jest tymi wykrzyknikami?
Dobra, lecimy po kolejny.
Fajerwerki oznaczone.
To czasem nie... To czasem nie moje wykrzykniki? Albo czyjeś tam?
Mm. Nie wiem, wiesz, to nie wiem. Zaraz to sprawdzę.
O.
Czyje to?
A tu mam jeden swój wykrzyknik, a czemu ja tutaj? Tu. Hop.
Co jest? Ty, nie rozumiem tej gry.
Widzowie, patrzcie, ile jest tych wykrzykników na mapie, ja cię kręcę.
No bo długo nie grałeś, a wyzwania się pojawiały. Dzisiaj będzie ostatnie.
No wiem, że już się zakończy czternaście dni.
Tak.
No.
I brońkę można z tego uzyskać, a wyzwania są do szesnastego lipca, nie? Więc...
A, uz a uzyskałeś?
No jeszcze nie, bo... Bo jakby teraz ja wczorajszego nie zdobiłem, więc teraz chcę sobie zdobyć, ale tak mi coś nie idzie, nie?
Mm. Mi też coś nie idzie.
Więc może zdobię w kolejnej misji, a o piętnastej będzie ostatnie.
Na mnie to dobrze, uruchomiłem.
Dobra, uruchamiamy to.
Ale ja gram jakimś grabarzem dwa pięć, jakąś pompencją dwa dwa i cykutą trzy cztery. Są to nawet słabe bronie.
<laughs> Nawet słabe. <laughs>
Co?
Syfon ponosi szkody.
Kiedy każdy myśli, że nawet dobre, to ty mówisz nawet słabe.
Czemu? C T P trzy cztery nie jest dobrą bronią.
Um, ty idziesz za bardzo do przodu, nie?
Tak samo jak grabarz dwa pięć.
Bo wiesz, wiadomo, później to, to w ogóle nie jest dobra broń, ale teraz to jeszcze jest meteorytów.
A teraz to jest okropna, nie? No wiem. Już w tej burzówce to jest taka słaba broń, a teraz to jest okropna. Rozumiem.
Tak.
No, też tak myślę. No fajny jeden, ty, ziomeczek, kurde. Czekaj, gdzie to jest? W ogóle patrzcie, ile ja mam rzeczy, ja cię kręcę. O cię panie.
Dobra, e, jeszcze raz zrobimy ten sam syfon?
Fajne rzeczy. Pięć obsydianu, trzy mroku, malachitu, sześćdziesiąt cztery. A ty ile masz, mordeczko?
Nawet ja to nie mam.
Czego malachitu? Co ty taki biedny?
No ma to dwanaście, no bo ja, ja nigdy nie byłem na, na dolinie.
Mm, ja też nie.
Ja też nie, przecież ty byłeś na dolinie.
Mhm, a no. Zapomniałem.
Mhm. Cały odcinek był z tego.
No tak, za, za chwilę ten, ja za chwilę będę lecieć na Point Pixa.
Dziesięciominutowy, a co z tego? To fajne.
Tylko jeszcze z widzem muszę się dogadać. Będę lecieć na Point Pixa i na moc sto.
Też będę kiedyś mógł?
No pewnie.
Se po farmie mocy może się z nim jakoś umówię też.
Mhm. Mm, nie.
Właśnie nie wiem. Może jakieś dwadzieścia dni? Nie, czekaj. Nawet nie dwadzieścia dni. Bo nawet mniej.
Kurde, nie wiem, gdzie to jest.
A tam są jeszcze budynki, dobra, lecę tam. Tylko nie, nie wiem, czy dam radę.
Ja też nie wiem, czy dam radę. O nie. Jest krucho.
Co tu robi On-Site Storms tak w ogóle?
Klimatyzatory, dawaj, żeby chociaż tu... A nie mam pojęcia, może wbił.
Mhm. Na koniec misji. Zebrać P D. <laughs>
Great job!
Tak.
You collected enough for us to fill the reserves.
Dobra.
Najlepsi przyjaciele.
Still and silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night.
Pytania? Oczywiście P D schematu, proficik, goldzik. Dobrze, bardzo dobrze, bo w sklepie z przedmiotami akurat mi brakowało parę go-, pa-, pary golda. Tak? Dobrze. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję albo komentarz, jeśli mnie nie lubicie. Cześć. Dzięki za oglądanie. No, możesz się pożegnać.
Papa.
No.
Living the dream, yours and mine. Euphoria.